Cześć, dzień dobry drodzy widzowie i zapraszam was do kolejnego odcinka z serii Far Cry sześć. I na wstępie ja bym chciał wam podziękować za odzew w odcinku Dying Light, w którym naprawdę sporo zebraliśmy subskrypcji oraz wyświetleń. Jeżeli ktoś jeszcze nie oglądał, to serdecznie zapraszam, a jak mi się udało, umieszczę go tu u góry, abyście mogli bezpośrednio kliknąć. A dzisiaj, tak jak obiecywałem, kontynuujemy przygodę i szukamy Paula. Tutaj już widzimy snajpera na starcie. Dobra, ktoś tam nas z przodu zauważył. Kurczę, co to tu, jakiś samolot? A, uciekamy, granat. Dobra, ta broń może być mało skuteczna. Dobra. Chyba kryzys zażegnany. Mam nadzieję, że tutaj nie spotka nas żadna przygoda. Teoretycznie przydałby nam się jakiś środek transportu. Może helikopterem tym razem wyruszymy. Pytanie, czy on nie wystartuje, czy uda się nam go złupić. Ale podmuchy wiatru, drodzy mili, koło tego helikoptera. Porwij, no ja chcę go porwać.
Can't fly here. Got to find another place to take off.
No i fantastycznie, tylko pytanie, czy tutaj nie mamy oczyszczone terenu z działek przeciwlotniczych. Dokładnie, może nam się to nie udać.
Hey, Bicho!
You got Paolo! You're a real Yaran hero!
Shut up for a second. He's been captured. They took him to a fucking resort.
O, zdążyliśmy tym razem z spadochronem, nie było tak jak ostatnio, lecz...
Bicho, I'll call you when I have him, okay?
Dobra.
An abandoned mine.
Przyjdziemy sobie tutaj ze strefy zagrożenia.
They didn't really clean up after themselves.
Tutaj mamy jakąś drogę, mam nadzieję, że uda się nam zdobyć jakiś pojazd. Bo szczerze, te półtorej kilometra nie chciałbym... Kojoty, kojoty. Dokładnie. Czy my tutaj coś znajdziemy? Jakiś środek transportu. Wygląda tutaj na jakąś kopalnię odkrywkową, tylko pytanie czego? Coś mi mówi, że tam na górze możemy znaleźć jakiś pojazd, czy coś w tym rodzaju. Jakąś skrzyneczkę tutaj mamy, też nieopodal widzę na minimapie. Tak się rozglądam, czy to by na pewno bezpieczny teren. Kurczę, też noc zapadła. Jak tu nas zaatakuje jakaś zwierzyna, to może być, może się dziać.
I co my tu mamy? Mamy jakieś wykrzykniki, zdecydowanie dobra. List. Okej, to jest oznaczenie baterii przeciwlotniczych, ale pytanie, czy my tu do domku jakoś sobie wejdziemy? Kurczę, no zdecydowanie kieruje nas tutaj. Ło, co to? Zapasy jakieś? To jest może ta skrytka. Okej, co my tu mamy? Leki. Sporo zbieractwa jest tutaj, jakieś rękawice strzelca. Może od razu zobaczymy, co te rękawice nam dają. <clears throat> Nie buty, niekoniecznie. Zmniejszenie drgań broni, a tutaj mamy... Aha, to ja wolę chyba jednak tą obronę zachować. Kurczę, jak już tu jesteśmy, to sobie spenetrujmy ten teren. Baseball, kurde, piłeczka, gift do broni. Okej, tutaj to wyjście, ale jeszcze nadal mam te wykrzykniki. No ja postaram się nie odpuścić tego. Mam nadzieję, że uda nam się dostać tutaj do tej kaplicy, czy co to jest? Co to? Części. Spnij się, dobra. Okej, ale czy tu z dachu? No nie sądzę, nie widzę nic takiego. Ani z tej, dobra. Co tutaj się oznaczyło nam? Dużo tu tego zbieractwa trzeba przyznać w tym Far Cry'u, w tej części. Co prawda ja w poprzednią część nie grałem tak dużo, no ale... Tutaj nie, nie. Wiecie co, drodzy mili, nie wiem, czy sens tracić czas, ale ja bym sobie odpuścił tutaj w tym momencie, a skupił się bardziej na znalezieniu naszego środka transportu jakiegoś. Nie za bardzo widać tu, żebyśmy mieli coś do ogarnięcia. O, czyżby tam czerwony dym jakiś zrzut? A, tu mamy drogę. Dobra, na drodze może będzie łatwiej nam coś znaleźć. Łowisko karpi. Czy chyba wejdzie, weźmiemy sobie jakiś wojskowy aligator?
Kurczę, zawsze to jest ciężkie z tymi aligatorami. Dobra. Też co prawda nie wydaje tego mięsa, ale tutaj on i tak by nas zaatakował. Mam takie wrażenie, gdybyśmy z nim nic nie zrobili. Przelecimy sobie bezpiecznie na drugą stronę. Nie bardzo, w wodzie wylądowaliśmy. Dobra. Może zdążymy na tą ciężaróweczkę. A, jakaś zasadzka. Znaleziono nowy cel.
Truck! I
Tu jeszcze jeden za kółkiem siedzi. Też wypadł. Dobra, ta ciężarówka wydaje się, że się nada. Jest nawet mniej zniszczona chyba. Więc zawracamy i wyruszamy już do punktu. Sprawdzić. Właściwie czeka tutaj nas do sprawdzenia trzy punkty czekają. Jak on nas prowadzi na tej mapie? Jest to też teren, którego jeszcze wcześniej nie odwiedzaliśmy u mnie na kanale, więc sobie przemierzymy tą całą podróż bez żadnego cięcia. Tutaj mamy jakąś stację benzynową. Widać, że cysterna z Vivaro stoi. Punkt kontrolny. On przejechał prawie. Jakimś tunelem. Kurczę, jak to czadowo wygląda, drodzy mili. A co wy o tym sądzicie? Jeszcze tunelami nie jeździliśmy w tej serii. Taki skrócik przez skały. Vivido, tak? To chyba tak spółka ta się nazywa, co mijaliśmy na prawo, która produkuje Vivaro. No co tam, gdzie uciekasz? Po tobie. Coś mam takie przeczucie, że w tej podróży możemy się natknąć na jakiś punkt kontrolny. Więc warto tym bardziej przejechać i pokazać wam przejęcie kolejnego punktu kontrolnego. Na razie nic nie widać, co prawda, na mapie. Dobra, to już niedaleko wygląda na to. Dużo tu wojskowych się kręci. Nie wiem, czy to ma wpływ na to, że my tych terenów nie odwiedzaliśmy. Czy może to inny powód.
Ja sobie zejdę tutaj na bok. Spróbujemy sobie rozeznać teren tutaj tak z daleka. Tego bym chyba ściągnął ze snajperki.
Bang.
No, mamy te trzy punkty. Zapowiada się ciekawy odcinek.
Why would they take Paolo to a place like this?
Tu chyba imprezka tak naprawdę. Ale teren wygląda no jakby był jakoś opuszczony. Tutaj nic specjalnego nie zapowiada się.
Paolo, can you hear me?
No jeszcze coś tu jest oznaczone na mapie.
Yes!
Ktoś raczej.
Paolo! Are you here? Paolo! Paolo!
Paulo, no odezwij się, kurczę, jak tu jesteś.
Paolo's not here. Fuck.
Nie tutaj, dobra, czyli mamy następny punkt dwieście metrów dalej. Szybko, Dani, stwierdziłaś, że Paula tu nie ma. Ja jeszcze tego nie zauważyłem, że go tu nie ma. Chciałem penetrować budynki, ale chyba nie będzie to konieczne. Dobra, udamy się do kolejnego punktu. Ale fajna wyskocznia. Szkoda, że nie mamy żadnego pojazdu, byśmy sobie przetestowali, jak nasze pojazdy skaczą. A tak będziemy musieli się przedostać w pław. E, płyciutko, myślałem, że głębsza ta rzeczka. Czyli co, Paulo może być tu. Pytanie, czy ta gra, jeżeli byśmy udali się bezpośrednio do tego punktu, gdzie jest Paulo, to od razu za pierwszym znajdujemy go razem, czy ona tak specjalnie wskazuje trzy punkty i w zasadzie nie robi różnicy, od którego rozpoczniemy, i tak zawsze w ostatnim będzie.
Paolo better be here, or Bembe's a dead man.
Dobra, my musimy się tam przedostać jakoś do środka. Tutaj Dani nie doskoczy zdecydowanie. Dobra, tam już kogoś widzę.
Special Forces. Coño.
Tu tędy wygląda, żebyśmy mogli. A przecisnąć się Dani jakoś? Nie? Hmm. Chyba musimy tutaj przez tą grupę specjalną przejść.
Buenas noches.
Okej, pytanie, ilu tu będzie w ogóle.
Tak się skradam trochę. Nie jestem przekonany, że tu jakoś bezpiecznie. Przez chwilę myślałem tutaj, kurczę, drodzy mili, że to drzewko. Zdecydowanie słyszałem coś w stylu chrapania. Ale czy to było chrapanie? Tam mamy kogoś
Paolo! It's Dani!
na niebiesko oznaczone.
Paolo! Officer. Paolo! Paolo!
Tam jakiś wykrzyknik. O, tu się ktoś skrada. Gdzie ty się schowałeś?
Paolo! I'm not leaving without you!
Ale pięknie weszło nawet bez przybliżenia. Ja sobie jeszcze wejdę, przejdę pod ten wykrzyknik tak naprawdę, drodzy mili. A, on usłyszał nasze strzały, a będziemy mogli uwolnić tu kogoś.
You got it.
Fantastycznie.
Paolo!
Los Banditos. Dobra, idziemy już, wracamy na naszą główną ścieżkę. Poszukamy tutaj na tym terenie Paula. Coś mi mówi, że go tu też nie będzie. Czy ja bym chciał spróbować wejść do tego budynku? Tu raczej drzwi zabarykadowane są. No okej, czyli to nam nie pomoże. Dobra, czyli może na drugi koniec. Tutaj jakaś placówka z dinozaurami. Dinożarły. Okej, dobra. Tutaj mamy wejście. Czy to będzie... Wygląda na to, że w drugim miejscu, czyli nie jest tak, jak się spodziewałem, że zawsze na końcu znajdujemy.
Easy, Dani. Easy.
No i co to się stało? Coś mam wrażenie, że robi się nieciekawie. Drodzy mili, a wy jak sądzicie? Jeżeli dotrwaliście do tego momentu filmu, proszę zostawiajcie w komentarzach komentarz krokodylek.
I love these new phones. They're so thin.
Tak, krokodylek.
Oh, pain is a part of progress. Yeah, I learned that from Castillo. Look at Viviro. It would have gone nowhere if I hadn't created the outcast camps. You know, orphans like you make the best test subjects, along with the poor. Anyone on the fringe of society.
That's zero point five C C's of P G two forty, what you call the poison.
Dani, dajesz, no musimy się oswobodzić jakoś.
It's being pumped into your bloodstream. Doctor's orders. All I have to do is call.
Wakey, wakey, Dani. Miss me, motherfuckers?
Dzięki, Talia. Kurczę, myślałem, że będziemy jakoś bez broni musieli tu stąd wyjść, oswobodzić się czy coś w tym rodzaju.
They put something in me! Oh God, he put something in me! To Matias! Fucking go!
No nie, i kolejna osoba ginie? Serio? Nie wiem, czy pamiętacie El Tigra, ale teraz Talia wygląda na to, że będzie z nią ciężko. Mam nadzieję, że uda się nam ją uratować.
Matias, need your help.
Dani, I can't talk right now. I got Paolo on the way with Talia.
It was el fucking doctor. He poisoned me. Need to get it out.
Okay, you need to get to my clinic on your own. Take the road north. It's a straight shot to me. Got it, Dani? Dani?
Dobra, do tego samochodu myślę, że jakoś się doczołgamy, tylko kwestia, czy nikt nas nie zaatakuje. No właśnie, kurczę. Jakąś toksyczną substancję nam wstrzyknęli.
A car. Need a car.
W związku z tym chyba nie mamy za wiele czasu.
Won't make it if I walk. Move, Danny. You have to get to Matias.
Dani, please take a moment and for science.
Oznaczmy sobie cel na G P S-ie. Kurczę, daleko.
Tell me how you
Jeszcze nam tutaj mamy jakieś zaburzenia motoryki.
You're not real.
By now, the P G two forty has worked its way past the blood-brain barrier.
Mam wrażenie, że strasznie wolno jedziemy. I mamy zwidy przede wszystkim.
Shut up.
Your neurons are firing randomly as they should.
Ale trzeba przyznać, jest to fajnie zrobione. Tak samo jak mieliśmy to zadanie z butelką, czyli jak piliśmy
Your subconscious is taking over.
Shut the fuck up!
z Bicho, to podobnie to wyglądało.
I have one request. Please leave your body in one piece for the autopsy.
Ale dobrze, już teraz posłuchajmy może dialogu.
<laughs> Fuck!
You don't give a fuck about Libertad or Castillo. You just like shooting guns.
Lita! No, this isn't real.
Don't you get it? I never should have been on that boat, Dani. You put me there.
We had to leave. Castillo was rounding up everyone.
No, Dani. They were coming for you. I should have been with Clara, but I came to the city to say goodbye to you.
How was I supposed to know?
You took my place in Libertad. You just left my body rotting on the beach. It should have been you.
I'm sorry!
You had to be the lucky one. How does it feel?
Ale jak ogień? No drodzy mili, jak, jak ogień? Nikt nas nie zaatakował przecież, chyba że to nasze zwidy.
No, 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 no!
No jedź, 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 co ci się wydaje?
Way to find us bodies. That was your big American dream.
To się tylko wydaje tobie, Dani.
That's a terrible name. The Sorber Body Shop has such a better ring to it.
Alejo?
You know what we're fun says?
O kurcze.
History is pretty fucked.
Grzmoty.
I was supposed to be drowning in Yankee pussy.
Właściwie błyskawice.
You weren't supposed to die.
Kto to trąbi?
It all happened so fast.
Jak my się tu w ten zakręt zmieścimy?
Wasn't supposed to die.
Już jesteśmy niedaleko.
Is that all you have to say? You left my fucking corpse on that rooftop.
They were going to kill us too.
Wejdź, wjedziemy tutaj.
The bullet got into my brain. I could still see. I lived just long enough to watch you and Lita leave.
Alejo, please stop.
Kurczę, czyli pieszo to nie, nie najlepszy wybór. Kurczę, mamy jeszcze trochę żyćka, ale... Czy zdążymy, czy zdążymy? Trochę napięcie jest. No jestem ciekawy, jak te losy się potoczą.
Danny, you're next. Paolo, keep her steady.
I shouldn't have left her. I shouldn't have left her. It was fucking Bembe. He sold us out.
Coś czuję, że zaatakujemy tego Bembe Bombę, jak się śmiałem.
Dani, what are you doing? Dani! Listen to me, Dani. Drop the knife!
Jezu, co ona sobie robi? Czyli to nie były jakieś chemikalia. Okej, żyjemy, jest dobrze, drodzy mili.
Welcome back, Lita.
How's Talia?
You're both lucky you have the best doctor in Yara.
Where's Paolo?
Just outside. Said he had a war to plan. Now cut yourself open again, and I am not putting you back together.
Ale to musi być odwaga, ale też z drugiej strony, jak szybko Dani doszła do siebie. Kurczę, no muszę przyznać, ciekawie to zadanie wyglądało. Ciekawie, może nie tak spektakularnie, że strzelanki jakieś, ale fabularnie no naprawdę chapeau bas dla mnie. A wy dajcie znać w komentarzach, jak wam się dany odcinek podobał i nie zapomnijcie o zostawianiu łapek w górę, a ja się będę żegnał i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!